Witajcie, witajcie kochani, Magdalena Rutkowska i moja energetyka dnia, dniówka inaczej, wskazówki na konkretny dzień, dzisiaj na konkretny dzień ósmego dziewiątego dwa tysiące dziewiętnastego. No i generalnie niedziela, plus że niedziela, mam nadzieję, że dla Państwa wolny dzień, dla mnie bardzo pracowity, bo dzisiaj, proszę Państwa, zamierzam e, nagrywać dla Państwa nowe materiały, o ile mi się uda. A dlaczego e, o ile mi się uda? Dlatego, że proszę Państwa, <laughs> dzisiaj nie tylko ja, ale i Państwo możecie mieć różne cele, różne zamiary. Ósemka, podejść bardzo ambitnie, pracowicie do dzisiejszego dnia. Natomiast jedenastka z dwudziestu dziewięciu z całości z dnia, miesiąca i roku będzie powodowała to, że nasze zamiary niekoniecznie będą, e, e, jak to się mówi, żeby ładnie powiedzieć, nie będą przełożone na czyny, tak? Czyli będziemy chcieli to, tamto w myślach, będziemy porządkować swoje szafki, może e, robili porządek w dokumentach, właśnie e, byli architektem swojego mieszkania, domu, wszystko będziemy w głowie chcieli, to zrobimy, to nawet może wcześniej wstaniemy, żeby się zebrać, a prawda będzie taka, że nasza energia będzie troszeczkę taka rozlazła, jeżeli tak mogę powiedzieć, mam nadzieję, że się nikt nie, nie, nie obrazi. I proszę Państwa, trudno nam będzie się do czegokolwiek zebrać. No i bym powiedziała tak, no i generalnie może i dobrze, no bo niedziela jest od wypoczywania, a nie od pracowania, natomiast no ja innego dnia do nagrań nie mam akurat w najbliższym czasie, tylko pewnie dzisiaj będę nagrywała. Tak czy inaczej, proszę Państwa, jest tutaj taki trochę konflikt pomiędzy wibracją z dnia ósemką, a wibracją z całości jedenastką, tak? Jedenastka silna, materialna, e, przepraszam, ósemka silna, materialna, jedenastka wrażliwa, nadwrażliwa, płaczliwa. No i jak to wszystko można powodzi, powiedzieć, po, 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 powiązać? Możemy być po prostu bardzo, tak jak gdyby zmienni w swoich stanach emocjonalnych, w, w relacjach z innymi ludźmi. Więc generalnie e, też przy tych wibracjach może się zdarzyć, szczególnie na płaszczyźnie rodzinnej, i tutaj bym uczulała, żeby po prostu z, za wiele nie powiedzieć z czegoś zbyt mocno, dlatego że będziemy mieli takie tendencje, że będziemy taką mieli energię troszkę zaciętości. Ja Ci pokażę, że ja mam rację, to ja mam rację, to ja robię dobrze, tak? Więc generalnie bym powiedziała przy tych wibracjach, no daj Boże, żebyście Państwo mieli rację, ale różnie może być, tak? Jeżeli oczywiście gdzieś ta zawziętość będzie prowadziła Was do tego, żeby działać, robić coś, tam będzie super. Ale tak jak mówię, po drodze, nie krzywdząc, nie krytykując, innych i żebyśmy też nie byli niemili w stosunku do innych ludzi. Proszę Państwa, generalnie lepszy czas bym powiedziała od osiemnastej, bo wtedy ta energia będzie jak gdyby taka mniej napięta. Ja bym powiedziała, nasze emocje jak z balonika zostaną, powietrze się spuszcza, zostaną jak gdyby i z nas gdzieś tam spuszczone, więc będziemy mieli lepszą komunikację. Więc ja bym powiedziała, o której się spotykać z rodziną. Normalnie bym powiedziała na niedzielny obiad, rosół albo pomidorową, tak? I może kotleta schabowego, chyba że ktoś jest wegetarianinem, ale ja bym powiedziała, do spotkań z rodziną jest dobry czas kolacji, więc może nie na obiad, ale na kolację się Państwo umówcie. Dobrze, i może na koniec, kochani, jeszcze karta tarota na dzisiejszy dzień. Z jaką energią powinniśmy dzisiaj popracować? Paź mieczy, paź mieczy. Proszę Państwa, ostatnio coś trafiam na karty dworskie. Paź mieczy oczywiście może personifikować, jak tutaj już któregoś dnia mówiłam o paziu denarów, nie tak dawno mówiłam, który też wyszedł na dany dzień. To paź, <clears throat> paź mieczy, jako każdy paź może oznaczać młodsze osoby od nas, może oznaczać nasze dzieci, więc to jest jak gdyby pierwsza interpretacja, czyli może nic górnolotnego się nie będzie działo, ale wokół naszych dzieci, bez względu na to, czy mają one lat czterdzieści, czy mają pięć, nasze życie będzie, e, nasze myśli w dniu dzisiejszym będą się przewijały. <clears throat> Natomiast, proszę Państwa, gdyby ktoś chciał z nas się czegoś nauczyć przy paziu mieczy, czy na przykład akurat tak się zdarza, że jest na weekendowym kursie, albo na przykład zdaje egzamin, bo nie wiem jak, do tej, jak teraz jest, ale do tej pory pamiętam, że na przykład w Warszawie można było na przykład i w niedzielę zdawać egzamin na prawo jazdy. Czy macie Państwo, no nie wiem, jakiś inny egzamin, to ja bym powiedziała, na pewno jest to bardzo dobry czas do egzaminu, do różnego rodzaju nauki, pomimo że niedziela. Jeżeli macie, na przykład jesteście osobami dorosłymi i macie jakąś taką zagwozdkę, zadanie zawodowe, matematyczne i na przykład nie bardzo wiecie, jak to rozwiązać, to dzisiaj warto by było na tym posiedzieć, bo coś fajnego Wam może do głowy przyjść. Natomiast gdybyśmy pazia nie potraktowali jako personifikację osoby, to bym powiedziała, no paź miecz niestety daje podirytowanie, nerwowość, E, nieraz, tak jak się mówi, chlapnięcie jęzorem, przepraszam za takie sformułowanie, więc w kontekście tego, co powiedziałam wcześniej, bardzo zmiennego dnia i pazia mieczy, uważajcie Państwo, co mówicie i nieraz ugryźcie się w język. Proszę Państwa, afirmacyjka na dzień dzisiejszy. Jestem wyrazem wszechobecnego życia. Bardzo ładna afirmacja, czyli być dobrym dla siebie, korzystać z życia, i wyrażać się łatwo, z lekkością, bym powiedziała, nie krytykując innych, nie wdeptując ich w ziemię, tak? Bo dzisiaj przy tych wibracjach możemy mieć takie tendencje. Proszę Państwa, radosnego, dobrego dnia i do zobaczenia w jutrzejszej energetyce.